Co jest zdrowsze? Serek Philadelphia czy hummus? Zdecydowanie hummus. Chociaż nadal wiele osób uważa, że nabiał to jest zdrowa forma odżywiania, to faktem jest to, że jest on przyczyną wielu problemów zdrowotnych. I nie ma żadnego znaczenia, czy to będzie mleko, jogurt, kefir, maślanka, czy na przykład serek Philadelphia. Każdy z nich będzie tworzył problem. Ponadto warto też zwrócić uwagę na to, jak dużą ilość toksyn zawiera w sobie nabiał, który jest produkowany na skalę przemysłową. Krowy nieustannie są faszerowane sterydami, antybiotykami, szczepionkami, hormonami wzrostu oraz są karmione paszą G M O. To wszystko przenika do mleka, z którego potem są tworzone różne produkty mleczne. Niejednokrotnie takie krowy chorują również na raka, od których nadal pozyskiwane jest mleko. Właśnie dlatego zdecydowanie lepiej, jeśli wybierzesz hummus. Ciecierzyca jest bardzo odżywczym pokarmem i świetnie uzupełnia dietę w wiele cennych składników. Pomimo tego, że hummus ogólnie jest lepszym wyborem, to niestety ten sklepowy bardzo często zawiera niezdrowe dodatki oraz olej rzepakowy, który jest dość problematyczny dla zdrowia. Dlatego polecam poszukać sobie najzdrowszego przepisu i przygotowywać hummus samemu. Natomiast jeśli już nie masz czasu ani ochoty robić go samemu, to postaraj się poszukać w sklepie takiego o najlepszym składzie. Jeśli interesuje Cię temat zdrowia i chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat swojej choroby, to koniecznie obserwuj ten profil.